Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami, subskrybujcie. Zakon Świątyni Słońca. Sekta pod dźwięczną nazwą Zakon Świątyni Słońca, założona przez dwóch Szwajcarów z głowami napakowanymi ideologią New Age, miała nawiązywać do tradycji templariuszy. Luc Jouret i Joseph de Mambro chcieli odtworzyć ten dawny zakon rycerski, który upadł na początku XIV wieku na skutek spisku króla Francji Filipa Pięknego i papieża Klemensa V. Taki patronat może przynieść pecha, zwłaszcza gdy przypomnimy, że wielki mistrz zakonu templariuszy i dziesiątki braci zakonnych skończyło na stosie. Jouret i de Mambro rekrutowali chętnych, głosząc, że w połowie lat 90. XX wieku świat ulegnie zagładzie. Jak się przed nią uchronić? Oczywiście wstępując w szeregi zakonu Świątyni Słońca, bowiem członkowie sekty jako jedyni mieli zostać uratowani z katastrofy. W siedzibie zakonu odprawiano różnego rodzaju rytuały, mieszając chrześcijaństwo z upodobaniami Jouret, który twierdził, że jest Jezusem. Swoją pozycję wykorzystywał do uprawiania seksu z którąś z członkiń przed każdą ceremonią. Nie wszystkim się to podobało i w końcu pewna para postanowiła odejść. De Mambro wtedy oznajmił, że ich mały synek jest antychrystem i należy całą trójkę zabić. Użyto do tego drewnianego kołka. W końcu okazało się, że wyczekiwany koniec świata nie przyszedł, jednak zakon czekała zagłada. W dwa dni, 4 i 5 października 1994 roku, 53 członków sekty popełniło samobójstwo, a ci, którzy się na to nie zdecydowali, zostali zamordowani. Podłożono też ogień pod budynki, w których się znajdowali. Wiadomość o końcu świata sekty nie rozchodziła się widać z równą szybkością, bo rok później samobójstwo popełniło kolejnych 16 członków zakonu, a w 1997 kolejnych 5. Co ciekawe, zakon Świątyni Słońca nie zniknął z powierzchni ziemi. Szacuje się, że w XXI wieku ma jeszcze kilkuset wyznawców.
Niebo. Niebo, a oficjalnie Zbór Chrześcijański Leczenia Duchem Bożym, to najsłynniejsza polska sekta. Działalność rozpoczęła w 1990 roku. Jej założycielem był Bogdan Kacmajor. Człowiek z tak potężnym nazwiskiem nie mógł być byle kim. Uważał, że jest wcieleniem Eliasza, proroka Starego Testamentu, uzdrowicielem, który ma bezpośrednie połączenie z Bogiem. Później w ogóle się już nie krępował i mówił, że to on jest Bogiem, a jego syn to Chrystus. W 1991 roku założył spółkę. Leczenie ludzi przez nakładanie rąk. Żadna dolegliwość nie była Kacmajorowi straszna. Był to na tyle dobrze prosperujący biznes, że sekta mogła żyć z jego przychodów. Jednak za wyleczenie takich chorób jak AIDS trzeba było zostać członkiem nieba. Dodatkowo człowiek po przyjęciu pozbawiany był swojego majątku. Całkowicie oddawał się Bogu, który miał przemawiać przez Kacmajora. Do tego każdy otrzymywał nową tożsamość. Sam założyciel stał się nie, a jego żona Bo. Ich dzieci urodziło się jako niebo idzie, do, nas, co dzień, nowe, świtem, mądrość. Jak to każdy szanujący się guru, Kacmajor zwiastował koniec świata, który to miał nastąpić w 2000 roku. Zadaniem jego wyznawców było przygotowanie 144 tysięcy osób, które przeżyją. Kacmajor kontrolował, kto z kim co robi i sam decydował, kto na przykład weźmie ślub. Wiek nie miał najmniejszego znaczenia, pobierali się nawet nastolatkowie z dorosłymi. Na przykład 25-latka wyszła za mąż za 14-latka. Ponieważ członkowie byli odseparowani od świata zewnętrznego, dzieci nie chodziły do szkoły. Opieka medyczna była jasno określona, ręce guru. Ale inni wyznawcy także twierdzili, że potrafią leczyć, a nawet zsyłać na innych choroby. Nie byli subtelni. Gdy na wsi umarł pewien człowiek, wystawili kukłę przypominającą go, z tabliczką, z której grzmiał napis: on nie chciał się z nami bawić. Początkowo grupa nie była postrzegana jako niebezpieczna sekta. Jednak w końcu zaczęły wychodzić na jaw, delikatnie mówiąc, niezbyt miłe zwyczaje. Nieposłuszeństwo karano głodzeniem czy zamykaniem na strychu. Dzieci nie chciały wracać do rodziców, którzy do sekty nie należeli. Jedna z członkiń, którą do nieba wciągnął mąż, popełniła samobójstwo. Gdy leczenie przestało przynosić dochód, Kacmajor pozbył się najsłabszych członków i przeprowadził resztę wyznawców. Jednak nie wszystkim odpowiadało, że w razie czego ich guru ma zaplanowane zbiorowe samobójstwo. On sam został później oskarżony m.in. o sprzedaż dzieci za granicę. Przez kolejne ujawnione skandale kolejni członkowie zaczęli odchodzić, co finalnie doprowadziło do końca nieba.
Wrota niebios. Marshall Applewhite, były wykładowca z Teksasu, cierpiał na depresję. Poznał wtedy pielęgniarkę Bonnie Nettles, która interesowała się biblijnymi przepowiedniami. Czytanie z nią na zmianę Biblii i książek science fiction miało za zadanie wyleczyć Marshalla. Jednak najwyraźniej coś poszło nie tak, bo oboje doszli do wniosku, że są wybrańcami o wyższym stanie umysłu niż inni i że teraz mają wypełnić proroctwa biblijne. Oczywiście nie zabrakło porównań Applewhite'a do Jezusa, ale para nie ograniczała się tylko do Biblii. Wierzyli, że po śmierci zostaną przeniesieni na statek kosmiczny. Zgromadzili nawet grupę ludzi, którzy dzielili ich poglądy. Według nich Ziemia miała zostać zniszczona i jedynym sposobem na przetrwanie była ucieczka z niej poprzez opuszczenie swoich ciał. Samobójstwo było traktowane jako przejście na następny poziom. Członkowie sekty mieli porzucić wszystko, co wiązało się z ich poprzednim życiem. Rodzinę, przyjaciół, pracę, seksualność, pieniądze i swoją osobowość. Grupa nieustannie ewoluowała, a razem z nią jej założyciele. Zaczęli siebie określać jako naczynia, w których mieści się ich oryginalna dusza i pozaziemska istota. O tym wszystkim opowiedział Applewhite w nagraniu wideo z 1997 roku, kilka dni przed przejściem na następny poziom. Sekta miała przenieść się na statek, który podążał za kometą Hale'a-Boppa. 22 marca 1997 roku 39 członków Wrót Niebios opuściło Ziemię na dobre. Wypełniając opracowany wcześniej rytuał, po wypiciu trucizny położyli się na piętrowych łóżkach, obwiązali głowy plastikowymi torbami i przykryli fioletowymi płachtami, czekając na śmierć. Umierali po kolei. Ci, którzy jeszcze żyli, zdejmowali siatki z głów tych, co już odeszli i po chwili też zażywali truciznę. Każdy z nich miał zabrać ze sobą $5, żeby nie lecieć bez grosza. Za to sam Applewhite odszedł dopiero drugiego dnia. Nie wiadomo, czy Nettles też trafiła na statek, bo umarła dużo wcześniej, przegrywając walkę z rakiem lub, jak twierdził Marshall, miała za dużo energii. Ciała znalazł były członek grupy. Co ciekawe, w Europie mamy podobną sektę jeszcze żywą, Anioły Nieba. Jest to czeska grupa, która wierzy, że nad Ziemią pod dowództwem Ashtara Sherana czekają statki kosmiczne, mające uratować sektę, bo naszą planetę czeka śmiertelne niebezpieczeństwo. Świątynia Ludu.
Historia świątyni ludu nie należy do przyjemnych. Jednak nikt nie spodziewał się, że ich los skończy się w taki sposób. Kiedyś można by powiedzieć, że tylko głupi nie chciałby dołączyć do kościoła Jima Jonesa. Charyzmatyczny kaznodzieja zdawał się być wspaniałym człowiekiem. Jednoczył ludzi niezależnie od wieku czy rasy, co w latach 60. w Ameryce nie było normą. Do tego leczył chorych, ślepi nagle widzieli, sparaliżowani mogli chodzić. Pełni euforii wierni nie wiedzieli, że było to tylko przedstawienie. Jones stał się wyjątkowo popularnym i bogatym człowiekiem, z którym nawiązywali kontakt wpływowi ludzie, w tym wiceprezydent Stanów Zjednoczonych. W latach 70. jego kościół liczył ponad 30 tysięcy członków. Dzięki znajomościom przymykano oko na to, co działo się w sekcie. Praca ponad siły, chłosta czy gwałty były na porządku dziennym. Nieposłuszne dzieci miały być też poddawane elektrowstrząsom. Jones także twierdził, że jest Mesjaszem. Ludzie, wierząc, że tak jest, oddawali mu swoje majątki, bo inaczej nie mogli przynależeć do kościoła. Polecieli za nim nawet do Gujany, żeby zamieszkać w komunie, w miejscu nazwanym Jonestown. Tam okazało się, że nie ma dostępu do telefonów czy prasy, a z miasteczka trudno się wydostać. Jeśli ktoś próbował, miał do czynienia z uzbrojonymi strażnikami. Kongresmen Leo Ryan dostał cynk, że działania kaznodziei nie są do końca legalne, więc postanowił miasto odwiedzić. Powierzchownie wszystko wyglądało jak trzeba. Jednak kiedy ostatniego dnia do Ryana zgłosili się przerażeni członkowie świątyni, błagając o transport do USA, wszystkich zastrzelono. Jones doszedł do wniosku, że od zabójstwa kongresmena się nie wymiga i najlepszym wyjściem z tej sytuacji będzie samobójstwo. Nie wszyscy wierni byli chętni, żeby wypić napój Kool-Aid z trucizną. Jednak niezdecydowani zostawali zastrzeleni. Jones nawet posunął się do tego, że pospieszał ludzi, żeby jak najszybciej się zabili. Ostatecznie zginęło tego dnia ponad 900 osób, a sam przywódca zginął od strzału w głowę. Kościół Eutanazji. Kościół Eutanazji został założony w 1992 roku przez transpłciową wegankę i twórczynię muzyki techno Chris Corde. Jak sama nazwa wskazuje, organizacja propaguje eutanazję na życzenie. Wszystko zaczęło się od tego, że założycielkę miał odwiedzić byt z innego wymiaru, który ostrzegł ją, że ekosystem ziemski upada i jedynym wyjściem z tej sytuacji jest jak najmniejsza populacja ludzi. Dlatego organizacja miała jedno przykazanie: nie rozmnażaj się. A jej cztery filary to samobójstwo, aborcja, kanibalizm i sodomia. Ale kanibalizm jest polecany tylko w przypadku już wcześniej nieżyjących ludzi.
Każdy, kto chciał zostać członkiem organizacji, musiał wpłacić $10 i zobowiązać się, że nigdy nie będzie miał dzieci. Jeśli dana osoba będzie mieć potomka, to albo zawczasu dokona aborcji, albo zostanie ekskomunikowana. Żeby uniknąć takich zmartwień, zalecane były stosunki ze swoją płcią. Kościół nie mówił, że obowiązkiem każdego człowieka jest samobójstwo. Jeśli ktoś się na ten krok zdecydował, to oferowane wsparcie i know-how. Więc jeżeli człowiek miał już ze sobą skończyć, lepiej, żeby zrobił to po zapisaniu się do organizacji. I w liście pożegnalnym o niej wspomniał. Zachęcani byli także do zostawienia swojego majątku na jej rzecz. Kiedyś nawet na stronie kościoła widniał instruktaż, w jaki sposób doprowadzić do własnej śmierci, jednak po tym, jak znaleziono pewną kobietę martwą, a przy niej wydruk z internetu, zmuszono organizację do jego usunięcia. Rodzina Charlesa Mansona. Charles Manson urodził się 12 listopada 1934 roku w Cincinnati jako syn zaledwie 15-letniej Kathleen Maddox. Ojca nigdy nie poznał. Od najmłodszych lat często zmieniał swoje miejsce zamieszkania. Najpierw został zabrany od matki Kathleen, ponieważ alkoholem i używkami odreagowywała rozwód z ojczymem Charlesa, Williamem. Mały Manson trafił wtedy do wujostwa, ludzi fanatycznie nastawionych do nauki Kościoła. Na skutek dokonywania kradzieży już w wieku 9 lat został skierowany do zakładu poprawczego. Od tego czasu Charles regularnie trafiał do więzienia za kradzieże i wyłudzenia. W 1960 roku został skazany na 10 lat więzienia za stręczycielstwo, a wyszedł po 7. Po odbyciu kary i wyjściu na wolność Manson założył grupę religijną, która przez swoich członków nazywana była rodziną. Na czele rodziny stał nikt inny jak Charles Manson. Mężczyzna starannie dobierał sobie członków grupy. Chciał, aby jego poddani byli ślepo w niego zapatrzeni i stawiali go w roli Boga. Manson w swoich przemówieniach opowiadał o zbliżającej się apokalipsie. Szerzył również swoje rasistowskie poglądy. Wmawiał swoim wyznawcom, że nieunikniona jest wojna ras, a oni, rodzina, muszą ją przetrwać. W nocy z 8 na 9 sierpnia 1969 roku czworo członków sekty, za namową Mansona, zaatakowało dom przy Cielo Drive. Przywódca sekty wydał swoim wyznawcom tylko jedno polecenie. Mieli oni zniszczyć wszystko i wszystkich, co stanie im na drodze. Chciał, żeby jego podopieczni działali w sposób okrutny.
To właśnie Manson wybrał za cel ataku dom Sharon Tate i Romana Polańskiego. Prawdopodobnie zrobił to z chęci zemsty na producencie muzycznym Terrym Melcherze, który niegdyś zamieszkiwał tę willę. Przywódca rodziny miał do Melchera żal, ponieważ ten miał pomóc Mansonowi w jego karierze muzycznej i wydać jego płytę. Do tego jednak nie doszło. Charles Watson, Patricia Krenwinkel, Susan Atkins i Linda Kasabian na rozkaz swojego przywódcy udali się pod wskazany adres. Najpierw przecięli kable telefoniczne, a następnie rozpoczęli mordowanie niewinnych ludzi. Wśród ofiar rodziny znalazła się będąca w 8. miesiącu ciąży Sharon Tate, żona polskiego reżysera Romana Polańskiego. Poza Tate członkowie sekty z zimną krwią zamordowali pozostałych gości willi przy Cielo Drive. Wojciecha Frykowskiego, jego ukochaną Abigail Folger, stylistę Jaya Sebringa oraz Stevena Parenta. Na drzwiach mordercy zostawili napis PIG, czyli świnia. Następnego ranka zakrwawione ciała 5 osób odnalazła gosposia Tate i Polańskiego. Nie były to jedyne morderstwa, których dopuścili się członkowie rodziny. Już następnego dnia zaatakowali oni inny dom i ponownie bestialsko zamordowali zamieszkujące tam małżeństwo. Na drzwiach członkowie sekty ponownie zostawili napisy, które mogły sugerować powiązania między tym morderstwem a rzezią przy Cielo Drive. Policja przez długi czas nie mogła wpaść na trop morderców. Do członków grupy Mansona doprowadziła policję sama Susan Atkins, mówiąc koleżankom z celi, że brała udział w zamordowaniu Sharon Tate. Kobieta przebywała wówczas w więzieniu w związku ze sprawą kradzieży samochodów dokonaną przez członków sekty. Wyznania morderczyni przyczyniły się do ukarania Mansona oraz reszty świty, która wykonywała jego rozkazy. Sprawców oraz ich przywódcę skazano na dożywotnie więzienie. W Kalifornii wtedy nie obowiązywała kara śmierci. Cześć, dzięki za wysłuchanie mojego nagrania. Jeśli podobają Ci się moje materiały i chcesz, aby kanał się rozwijał, wesprzyj Horror Zioma w serwisie Patronite. Link znajdziesz w opisie filmu. Do następnego razu.